Hejo! Z tej strony Tinka, podłoga, moto. Ruszamy, powiem wam, ruszamy na szybkęsa i na późno, bo jest 18:28, także już no prawie koniec dnia, ale siedziałam do 17 w robocie, a dziś jest piątek. 11? O, tam jest jakaś chmura, czy ja to tak widzę? 11, no chyba 11, 11.07, czyli co? Czyli zlot w Radawie. Na Podkarpaciu jeden z głośniejszych chyba, jeden z większych. W tamtym roku byłam, chwilę się pokręciłam i pojechałam do domu. W tym roku chcę trochę ładniej coś tam nagrać, ale zobaczymy, jak to będzie. Ja tu sobie poczekam, bo nie jedziemy sami, jedziemy z Maciejem. Ale on jeszcze nie dotarł, także w sumie... O. Także gonimy na Radawę, oby nie było takiego koreczka jak ostatnio, gdy tam był jakiś, nie wiem, jakieś tam przedstawienie. <laughs> Ja głównie jadę po to, żeby pojechać tam, zobaczyć, jakie motocykle przyjechały, może zaczerpnąć jakiejś inspiracji, może ktoś coś fajnie będzie miał zrobione, bo jutro jest sobota i wtedy parada jest. Ale kurczę, ma niby padać, niby nie i mówię, kurczę, jak będzie padać, to nic nie nagram, ani nic, więc postanowiłam jeszcze się zebrać i dzisiaj tam skoczyć. Więc gonimy dzisiaj, a w niedzielę to wiadomo, na każdy albo będzie na kacu, albo zaspany w cztery dupy w namiocie leżał, albo już będzie z rana jechał do domu, więc no. Najlepszy dzień to dzisiaj lub jutro, ale jutro nie wiadomo jak pogoda, pod znakiem zapytania, więc gonimy dzisiaj. Ceny biletów 200 zł za motocyklistę, czyli pana na motocyklu. Plecak płaci 150 i tam jakieś w tej cenie namiot, pole namiotowe i bon na jedzenie. No, także ceny są kosmos, ale fajny taki wajbik. Ja lubię ten wajbik, lubię takie chałturzenie, ale dla mnie to jest fajne przez chwilę. Ja jadę, palą gumę, łututu, zarąbiste to jest przez 15, pół godziny. Później mnie to tylko tym bardziej męczy. Gdzie jest Maciej? Ile można jechać z Jarosławia? Ja bym już dwa razy obróciła. Chociaż ma mniej koni niż tamta. <laughs> 37, 7 minut spóźnienia. Muszę się poskarżyć. Halo. Działa? Działa. Skarżę się, bo poubieraliśmy się, jedziemy już z Maciejem i jesteśmy w lesie przed Radawą i pada na nas normalnie, centralnie. Co to ma być? Proszę to wyeliminować.
Tyle co dojeżdżamy i tu myk, deszczyk.
No i myk, kurde, ale co, że trzeba mi się umyć, czy co? No nie, no ale bez jaj. No kurde, pada. Ale kicha. A patrz, a byliśmy w robocie, Macieju, i te takie ciemne chmury przechodziły obok, nic nie padało. A tu co to jest za chmura? Jakaś szara bura i ponura i z niej pada. Bez sensu.
Tak. Tak, to już koło południa, czy po południem to się zapowiadało na jakieś nawet gradnicie i to taka
No.
chmura nieciekawa szła, ale uciekła, ale jednak nie.
Dlatego oni wszyscy jadą w odwrotną stronę, bo wszyscy przed deszczem spinkalają, a my jesteśmy prawdziwi motocykliści. <laughs>
<laughs>
Powinniśmy sobie tą przeciwdeszczówkę wziąć ze sklepu.
Tylko redline. <laughs> Tylko moto.
Nie, ale z Redline'a fajne teraz wypuścili. To co racja, to racja.
Fajne.
Przeciwdeszczówki. W super cenie. W super cenie, tylko o 69,99. Nie, ile one kosztują? 100...
Nie, 180.
180, ale za górę i dół. Nie no.
Tak, chyba że się ktoś ładnie uśmiecha, to wtedy coś tam różnie, różnie, różnie.
<laughs>
<laughs>
Ale to tylko odnośnie pań, czy też panów, jak się ładnie uśmiechają?
Zależy, to wiesz, to głównie panie, ale jak ktoś ładnie powie dzień dobry i się uśmiechnie, to już jest plus. A później rozmawiamy i patrzymy, jak się gadka klei, o.
<laughs>
<laughs>
Ojejku, jejku, no i taka kicha. Cóż mogę powiedzieć? Chyba jeszcze nie zmokłam w tym kombinezonie, więc plusów co? Rozejdzie się przynajmniej, nie? Rozbiję go dobrze.
A ty hamuj, a nie przyspieszasz. Jest.
Hamuję silnikiem, oszczędnie, patrz, redukcja, per, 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 per.
Coś tak.
O, o, widziałeś? Litra miał. Mogę też takiego kupić?
Ten ziomek, co stał po lewej, co zdejmował kask, to on nas ratował z Bochnicy, żeśmy się przez przypadek spiknęli.
A żartujesz?
Wtedy, co mi koło strzeliło.
Naprawdę?
Tak, ten taki, tak, ten w bluzie takiej czarnej.
<laughs>
To ten ziomek, no nie wiem, w sumie nie pamiętam, jak on ma, znaczy wiem jak na fakturę, na kogo bierze, nie?
O. Slow rodowo. A to on do nas przychodzi, tak?
Ale to pewnie, kurde.
Dobra, Macieju, tym optymistycznym zakrętem. <laughs>
Zakrętem może być.
Akcentem skręcamy sobie.
Kurwa, uważaj. <laughs> Dobra.
Oj, i tak to właśnie jest. Kicha i malina. W tamtym sezonie jechałam w krótkim koszulce i dżinsach, a teraz jestem mokra. Znaczy, bo padał deszcz. Tak.
Ej, ale to pada tak naprawdę. Ja pierdzielę,
No nie, na żarty. <laughs>
ale nie, to nie jest taka mrzawka.
No teraz już tak czekaj, bo muszę otworzyć. No tak pochmarane, tak brzydko. Dobrze, że kamerka jasno nagrywa, to będzie coś widać. Dobra. Trzeba odpalić Insta jeszcze. Jakby się coś dookoła działo. O, aut oczywiście trochę jest. Dobra, no co, standardowo ja się tam <laughs> na krzywy ryj. <laughs> A tutaj ziomki se stoją i wchodzą tak, ale... Kurde, chyba że pojedziesz za mną, spytasz się na bramce, że ty tylko na chwilę pse pana. <laughs> Nie, no tak to ci od razu w***ją, ale zapytasz się, ile za normalne wejście, tak bez motocykla.
No ale w sumie czekaj, ja mogę sobie tu myknąć, gdzieś stanę w jakimś rowie i już.
<laughs> W rowie. Czyli tu zostawiasz gdzieś? Tam po prawej coś jest.
No, się gdzieś tam przylepię. To ja się tutaj myknę i tam podejdę, nie?
Dobra, ja będę na tym parkingu po prawej.
Czekaj, a nasi są chuj wie, kto to tam jest.
Tam na tym asfaltowym będę.
Ja bym się... O! Bym się tu zaparkował. Zaraz się jakoś dogadamy, zgadamy.
Z drogi śledzie, Justyna jedzie. Bum, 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 bum. Ej, opa.
Nie przeszkadzać.
Muszę iść odebrać. Gdzie się odbiera?
O, tutaj w biurze zlotu.
Dobra, mogę sobie gdzieś tak stanąć, żeby się nie poprzewracać?
Stanąć koło tego grubego gościa tam. Masz zgodę ode mnie.
Ten duży taki?
Duży, gruby.
<laughs> Okej.
Surprise, motherfucker.
Dobra, to staniemy tutaj.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
O, halo, idziesz?
Jakoś musimy... Halo, halo. A musiałem dziadostwo schować. Masz coś w ogóle do schowania do kufra? Nie, jakieś czteroletry.
Nie, ja sobie dam radę. Dobry. Można odebrać bransoletkę wjazdu? Dla Amazonki? <laughs> Albo czekaj, może na tą, bo będzie łatwiej pokazywać.
Dobry?
Super, dzięki. Kupujesz bilet?
Tak, tak, no ja już tu na kasie.
I nie przeszkadzać ci, bo nie będziesz słyszał, co pani mówi, tak?
Jeden.
Tak? Czy nie? Bo nie.
Tak, ale ja 20 minut i zaraz wychodzę.
A, tak. Dobra, no to 20 minut, nie? Nie, no więcej niż 20 powiedz. Namów ją na 35. Chyba mnie wyciszył.
Proszę?
<laughs>
Przejazdem, ale no trudno, no. <laughs>
Co trudno, ile płacisz? Dużo nie płać. Nie przepłacaj.
Już się przestraszyłem, że kartę gdzieś przewaliłem, a miałem wrzucone w pieniądze, jakiś dyszek, nie dyszek, mam tu naskładane papieru, muszę powypieprzać to wszystko.
Dobra, ja idę tu w lewo, w sensie jadę. O, tutaj się chcę gdzieś ustawić, ale nie wiem, czy będzie miejsce.
Ej, ale kurde, faktycznie, motorów to tutaj jest, ludzi bez kitu jest więcej.
No ludzi więcej, dlatego idę tutaj, gdzie stoją motory. <laughs> Chciałabym coś zobaczyć, ponagrywać, co oni tu mają, czym przyjechali.
O,
O, chciałabym to O! I by... Tak to się właśnie kończy tutaj. Ale jedno widzę inne. Nie wiem, czy to teraz, czy dlatego, że jest dzień, czy ten, ale nie łapią go za fraki, nie zabierają mu kluczy. W tamtym roku było tak. Łapali od razu.
ale za co?
Zapalenie gumy, no. Łapali za fraki i...
Tak?
<laughs> Siema. Idę coś ponagrywać. <laughs>
Siema, siema. Siema. Co ty już nie jeździsz dzisiaj? <laughs> Tylko gumy nie pal, bo jak przyjdziesz, to ci pal, rozumiesz? <laughs>
Na razie. Klap, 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 klask. Ej, ja mam... Co to jest? Piana? <laughs>
Wal się w pianę.
Walę się w pianę. Stary, wlazłabym. Nie wiem czemu, ale kusi mnie.
<laughs> Uwal się w pianę i leż.
Ej, oszukane.
Ona jakaś sucha.
Znika. Sucha piana?
<laughs> Sucha piana.
<laughs>
Ale ty, oni coś tu muszą mieć ukryte cennego, kur. To jest bardzo dobry kamuflaż.
Mam szukać?
No.
O, moja ex.
Ty tam...
PC40.
Ale nie, ej, luźniej jest, mega luźniej co rok temu. Przecież tu nie było kawałka miejsca, patrz ile jest miejsca. Ono jakiś śmieciach śpiewa, czy mi się wydaje?
Nie wiem, o śmieciach, że jedzą śmieci.
Ej, oni pogo tańczą, ja się wpadalam w nich tymi ochraniaczami! Normalnie i tak z boni na kask! <laughs> Ale bym się wtryżyli, a patrz jak się przepychają. O Jezu, ale mam głupie pomysły w głowie.
No powiem ci, że grząsko, grząsko.
Najpierw piana, teraz bym się wpierniczyła w pogo.
A już jest pod ten, nie?
O, o, panie jak się bawi. O, Sebastian jest. Co siema, mototrasa, Jarosław i przyjaciele. Siema.
Siema.
<laughs>
No, a chciałem wjechać, ale powiedzieli mi, że im zryje trawnik i mnie nie wpuścili.
Cześć. Cześć, cześć.
Siema.
Cześć. Cześć.
No trzeba, to akurat.
Akrapowicz. Ciekawe, czy naklejki takie z AliExpress jak moje, czy nie? <laughs>
Nie. <laughs> Ale fajne, ładne. Nie ten, widać, że świeże, silnik, to wszystko.
Dobra. A to się nie przegibie? Na pewno? Znając moje szczęście. Dobra, jadę! <laughs> Kurde, fajnie! Chciałabym tak umieć. Ty, no i jak to? To nie widać wtedy.
Nie, no trochę cię słychać, już nie gadaj.
Nie, no gdzie?
A ty też tak, no ale ty nie budujesz do końca tak jak te
A mam? <laughs>
Nie.
Ja nie umiem tak. O, piasek.
Jedź, jedź.
A coś tam słychać. <laughs> Coś tam słychać.
Proszę? No.
<laughs> Bidna Honda. <laughs>
Wszystko fajnie, tylko z chuj na tle tych aut. <laughs> No ale dobra. Sobie ty. Jezu. Co za szał.
Nie!
Wszyscy asfaltem, ja jak zwykle się muszę przejebać przez jakieś fosy, kurwa. Powoli tam, już widzę, że za szybko jedziesz. <laughs> Nie, ale powoli, poważnie nie wiadomo.
Ta, co ty, pa, jaki zakręt, kolanko, kur... Łokieć!
Justyna, Matko jedyna.
O, jednak jest pogoda. <laughs> Z zaskoczenia się wzięłam, bo nie wiedzieli, że będę nagrywać. To nagrywam się, ma.
Ja mówię, co ty gadasz do mnie tak?
<laughs> Co ty gadasz? Czemu ty gadasz? Halo, halo.
Przecież widzę, jaka jest pogoda.
<laughs> No pogoda jest dużo lepsza niż zapowiadali, więc ruszamy na szybkęsa na 11 na paradę. Coś fajnego myślę nagramy, ale jest 10:22, a my stoimy na światłach. Mam nadzieję, że zdążymy, bo w tamtym roku nie zdążyłam. O, siema! <laughs> Siema. <laughs> No, a wczoraj byłeś?
Wczoraj nie, dzisiaj dopiero.
A.
Wczoraj już mnie pogoda wystraszyła.
No, było tak. Ja tu jechałam i zmokłam trochę.
A ja jestem 50 z Rzeszowa jest.
Tak? Bo ty, a myślałam, że masz większą, bo tam jest tak dużo tych Pikachu po Rzeszowie, że ja już zgubiłam rachubę.
Tam już tylko sam teraz.
Tak? A, no to dobra.
Serdecznie witamy, pozdrawiamy mieszkańców. Kiedy siedzę na maszynie, totalnie czuję.
Sorry, jadę krzywo. <laughs> Daj mu. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Zostaw suba, lajka lub komentarz, jak Ci się podobało. Dzięki śliczne i może kto wie, widzimy się za rok na Radawie, jeżeli Ci się spodobał ten filmik i zechcesz przyjechać sobie za rok, zobaczyć, jak to tutaj prosperuje. Who knows? O, nie nagrałam nikogo, kto pali gumę, bo jak palili, to palili gdzieś z dala od nas, już nie zdążyłam podejść i nagrać, kurczę. Ale laczki.
No to czekaj.
No dawaj, dawaj! Ej, ale tak bez kitu.
Nie, bo szkoda.
I, czekaj, ale tak... Tak w sumie, czekaj, jak się paliło? No co, jedynka, hamulec?
No ty wyłączyłaś wszystko?
No, ale nie wiem, nie umiem. O! Teraz poczułam!
Teraz było.
Teraz poczułam! Ale zjechałam je od razu na bok. Ale ty mi nie mówisz, czy się kręci, stary!
No kręci się, przecież pali!
To czemu nie mówisz?
No kurna, dym leciał nawet.
Kamyk jakiś musiał za... Wygląda, jakby pękła na pół! <laughs>
No bo tu jest ten asfalt taki z kamykami.
No. Ale gumę czuję spaloną. <laughs> Zaraz będę w robocie mówić. Kurde, chłopaki, potrzebuję nowej opony. Bajo!
All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run.
Faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Outrun my gun.